Tajemnica i ekspresja. Siła i delikatność. Oczy kobiety mnie fascynują. To w nich kryje się esencja wyrazu, ukryte emocje i niewysłowiona mądrość. Ich głębia, kształt, a przede wszystkim spojrzenie to niesamowita moc kobiet. To przez nie wyrażasz radość, smutek, zaskoczenie i namiętność. Dlaczego tak bardzo zwracam uwagę na oczy kobiety? My, mężczyźni, uwielbiamy czytać to, co kryje się za twoim spojrzeniem. Oczy mówią bez słów, odsłaniając tajemnice duszy i pozwalając zrozumieć kobiecą naturę w sposób intuicyjny. Oczy są centrum twojej twarzy. To właśnie na nie zwracam największą uwagę, szukając w nich odpowiedzi na pytania o uczucia i twoje zamiary. Kiedy dbasz o nie, są zadbane, promienne i przyciągają uwagę i sprawiają, że cała twarz wydaje się bardziej piękna. Wiem, że tam też widać twoje pierwsze zmarszczki od uśmiechów i smutków. Widzę w nich każdy twój dzień. To tam widać twoją dojrzałość, mądrość, czas, który płynie. To oczy są symbolem twojej delikatności i tajemnicy. To właśnie one potrafią mnie oczarować i uwieść. Z myślą o kobiecych potrzebach, aby pomóc zachować młodość i wyrazistość spojrzenia na dłużej, stworzyliśmy produkt, który odmieni twoją pielęgnację delikatnej skóry wokół oczu. Twoje oczy zasługują na najlepszą pielęgnację. Wypróbuj nasze innowacyjne płatki pod oczy Eye Lift.